Gdzie moja mała przyjaciółka? Wow, ale urosłaś! Albo nie? Co za spotkanie! Przytulmy się, kupę lat! Jak miło! Chyba jest wygodnie, ale wyższa z dziewczyn zgięła się jak spinacz, ale niższa jest okej. Wygodnie stoi i w ogóle się nie wysila. Tak, uściski nie są dla nas. Nie możesz zostać długo w tej pozycji. Chcesz pogadać po drodze? To chyba nie będzie wygodna rozmowa. Dla wysokich ludzi to spokojne tempo, ale dla niskich to praktycznie bieg. Jak możesz przeprowadzić rozmowę, jeśli musisz biec, żeby nadążyć? Zobacz, jakie moja przyjaciółka robi wielkie kroki. Okej, wystarczy. Ten wyścig nie jest dla mnie. Pogadamy innym razem. Niby dla kogo są te wysokie rury do przytrzymywania się w autobusie? Nie ustoję. Muszę się czegoś przytrzymać. Dla wysokiej osoby to żaden problem. Ale dla niskiej to mission impossible. Dobrze, że przyjaciółka zawsze jest chętna ci pomóc. Dosłownie. Kogo to obchodzi? To wygodne. Dobrze, że w barze liczy się wiek, a nie wzrost. Wyglądasz jak dzieciak. Nawet nie widać cię zza baru. Tylko widać ci czubek głowy. To jakby mama przyszła na drinka z dzieckiem. Oczywiście wysoka dziewczyna czuje się świetnie. Przynajmniej widzi kartę i może coś zamówić. Dobrze, gdyby zamówiła też coś dla ciebie. Kochana, te wysokie stołki są w sam raz dla ciebie. Ugh, to jak wspinaczka górska. Ale masz rację, to dopiero widok. Niska osoba wciąż musi walczyć o swoje miejsce na świecie. Okej, może nie na świecie, ale na pewno w kinie. Wow, skąd się wzięłaś? Sprzedajesz przednie siedzenia wysokim ludziom? To nie powinno być dozwolone, bo nic nie widzę. Szepczą też. Gdzie jest mój magiczny młotek? Mam tego dość. Proszę bardzo. Czy kiedykolwiek chciałaś taki młotek w kinie? Odpowiedz szczerze. Daj nam znać w komentarzach. Zakupy chyba zostały stworzone dla wysokich ludzi. Oczywiście najlepsze sukienki pasują tylko na modelki. Są takie wysokie.
A co pozostaje niskim dziewczynom? Co za świetny wybór. Już sobie wyobrażam, jak to będzie na mnie wyglądać. Zobaczmy, czy naprawdę jest aż tak źle. Pójdę do przymierzalni. Kiepski start. Ta sukienka jest bardzo długa i wyglądam w niej na jeszcze mniejszą. Kolor, styl, długość rękawów. Chyba ktoś uszył tę sukienkę, żeby zepsuć mi dzień. Chyba nic dzisiaj nie kupię. Ale rozmiar to nie jedyny problem dla niskich ludzi. Istnieją gorsze rzeczy. Dziewczyny idą w różne strony. Zakupy to świetna zabawa. Ale wybór. Super! Chyba straciłam rachubę czasu. Gdzie jest moja przyjaciółka? Poszła sobie? O nie, gdzie ona jest? Nie, nie wyszła. Nie widzisz jej po prostu za ubraniami. Zgubiła się w świecie dorosłych. Musimy coś z tym zrobić. Weź ten balon. Teraz już na pewno się nie zgubisz. Balon, poważnie, nie jestem dzieckiem. Nie dramatyzuj, przetestujmy to. Przywiąż balon do torebki. Voila, twój znak rozpoznawczy. Widzę cię z daleka. Czy to w ogóle zadziała? Chodźmy znów do sklepu. Jaki wybór? Ale nie musisz już martwić się o znikającą koleżankę. Gdzie moja różowa gwiazda? Tam jest, chodzi między wieszakami. A oto najgorsze miejsce w całym centrum, sklep z wysokimi półkami. Tutaj pewność siebie niskich sięga poziomu 0. Niżej położone półki są super. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Ale to, czego potrzebuję, jest oczywiście na najwyższej półce. O nie, mój szynszyl nie dostanie dzisiaj kolacji. Bez dwóch zdań, dla kogoś wysokiego półki wysoko to żaden problem. Hej, prosiłam cię o pomoc, sama to mogłam zrobić. Jak tutaj można być pewną siebie? Zakupy mnie zmęczyły, czas na przekąskę. Może pizza? Dziewczyny wybrały świetne miejsce. Obok fajnych kolesi. Może się bliżej poznamy? Który ci się bardziej podoba? Chyba ten wyższy. Dlaczego mi go nie zostawisz? Nie, niech zadecyduje przeznaczenie. Ciągniemy patyczki. Wyciągniesz dłuższy i wysoki przystojniak jest twój. Wyciągniesz krótki i niższy jest dla ciebie. Zobaczmy. Najlepszy sposób na poznanie się to kupienie chłopakom pizzy. Przeznaczenie nie zawiodło. Dziewczyny są szczęśliwe. Ale tylko do czasu wyjścia. Chłopaki je odprowadzają. Nie, następnym razem na pewno nie zaufają przeznaczeniu. Nie można na nim polegać. Wyższa z dziewczyn wylosowała chłopaka niższego od niej o głowę. Jaka szkoda. Nie lubi niskich facetów. Może się zamienimy?
Dziewczyny ruszają w drogę. Szerokiej drogi! Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie słońce świecące prosto w oczy. Czy to problem? Otwórz osłonkę przeciwsłoneczną. Tak, to dla niej nic wielkiego, ale tej niskiej dziewczynie nie da się zazdrościć, nic nie uchroni jej przed słońcem. Zobacz, cień osłonki zasłania jej tylko czoło. Okej, jedziemy. Nie zapomnij zapiąć pasów. To tak, jakby auta były robione dla wielkoludów. Ten pas idealnie pasuje na ramię mojej przyjaciółki, a ja znów mam problem. Pas ciśnie mnie w gardło i ciągnie mnie za włosy. Mam wysypkę na szyi. To nie przejażdżka, tylko tortura. Jesteś pewna, że ten pas jest bezpieczeństwa? Jak dotąd więcej narobił krzywdy niż pożytku. Może powinnyśmy kupić fotelik dla dziecka. Moja przyjaciółka to królowa spóźnialstwa. Nieważne, którą godzinę uzgodnimy, i tak się spóźni. Wow, jeszcze nie jest gotowa. Jakoś mnie to nie dziwi. Mam chwilę na pogadanie z jej chłopakiem. O, jak miło! Ale może założysz koszulkę? Z mojej niższej perspektywy trochę to straszne. Goła klata prosto w twarz. Nie byłam na to przygotowana. Jestem w szoku. Nigdy nie zapomnę tego widoku. Nie, nie zrozumieją, co przeżyłam. Niscy ludzie nie są jedynymi, którzy mają pecha. Bycie wysokim też ma złe strony. Ktoś niski może wejść wszędzie, nie musi się nawet schylać. Ale wysoką dziewczynę może to zaboleć.
Hey!
Au, to bolało! Ile w tej okolicy jest znaków? Mówię ci, gdzieś przeczytałam, że ćwiczenia pomagają na wzrost. Moja przyjaciółka ma specjalny program treningowy. Okej, zobaczmy. Robimy pomiary. A teraz się rozciągniemy. Połóż się na prosto. Tak jest. Chyba zbyt dosłownie wzięła sobie rozciąganie. Ciągnij, ciągnij. Ach, ale to trudne. Czujesz dodatkowe centymetry? Nie? Ciągniemy dalej. Teraz chodźmy na ściankę. Wspinaj się. Wygląda na zdeterminowaną. Na pewno da radę. To prawdziwy test wytrzymałości dla niskiej osoby. O rany, jak wysoko. Raz, dwa i gotowe. Zwykły drążek też pomoże. Musisz się tylko trochę utrzymać. Tak jest. Oczywiście łatwo jej mówić. Wyciągnęła ręce i chwyciła drążek. Ale dla mini dziewczyny to ciężki test. Jak go chwycisz? Może z boku? Ach, to ciężki tor przeszkód. Grawitacja wygrywa. Mam dość, chyba już urosłam. Zmierzmy się. Może chociaż kilka milimetrów. Koniec z tym, mam dosyć sportu. Główna zasada wysokich dziewczyn. Jeśli nie chcesz wyglądać jak wielkolud, nie zakładaj obcasów. Nareszcie się widzimy. Zdejmuj buty i chodź do środka. Zjemy coś, pogadamy i mój chłopak wróci z pracy.
O, jest! Hej, czyje to buty? Wróciłem wcześniej, co to ma być? Przyprowadza facetów do domu, kiedy jestem w pracy? Wygląda na bardzo zazdrosnego. Zaraz będzie bójka. Dziewczyny rozmawiają sobie i niczego się nie spodziewają. Nie mają nic do ukrycia. Nadchodzi Otello. Oczy mu się świecą, jest gotowy na bójkę. Ale co to jest? Dziewczyna? Tego się nie spodziewał. Cóż, wysocy ludzie mają duże stopy. Wszystko źle odebrałeś. Ale ulga. Wysokie krawężniki są super. Możesz przez chwilę poczuć się wysoka. Zobacz, teraz widzisz, jak ciężko mi patrzeć na ciebie z dołu? Od teraz zawsze będę tak chodzić, przyzwyczaj się. Ale krawężnik się kończy. I znów to samo, znów jestem niska. Nie denerwuj się. Szczęście nie ma nic wspólnego z wzrostem. Podobały Ci się nasze skecze o wysokich i niskich ludziach? Z którymi z tych sytuacji się spotkałeś? Daj nam znać w komentarzach. Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych pomysłów od Troom Troom.